Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maikel i dzi- na dzisiejszy ogień tak naprawdę leci Nocturne, którego ostatnimi czasy też również chcieliście jakoś postać e, tak bardziej taką asasinowatą, także jest z tej strony właśnie Nocturne. E, dzisiaj sobie właśnie pogramy nim. Jeśli chodzi o samym Nocturnie, co mogę powiedzieć, jest to moim zdaniem trochę alternatywa Eliski, ale bardziej działająca w lejcie niż Eliska. Dlaczego? Ponieważ z racji tego, że praktycznie mamy tego ulta dostępnego na połowę mapy, nie oszukujmy się, jesteśmy w stanie co R-kę mieć tak naprawdę e, darmowego fraga albo asystę. I tak szczerze mówiąc, e, to idealnie pasuje na przykład z jakimś T F-em, z jakimiś postaciami, które, które mogą być od razu e, w danym obszarze mapy. I wydaje mi się, że Nocturne jest idealny właśnie takim asasinem i po części ludzie grają go na przeróżne sposoby, ale zapraszam do e, oglądania. Jeśli chodzi po prostu o runki, prezentują się one następująco: Lethal Tempo, Triumph, e, Alacrity i oraz Coup de Grace w złotych runkach. Dlaczego Lethal Tempo oraz Alacrity? Ze względu na to, że i tak w momencie, że tak powiem, przestraszenia naszego przeciwnika zwiększa nam się attack speed i większ-, zwiększa nam się tempo. W tym momencie po prostu im więcej autoataków włożymy, tym lepiej. E, raczej będziemy builda składali full lethality w połączeniu z G A i tym podobnymi rzeczami. I tyle. Jeśli chodzi o clear, w zasadzie zaczniemy sobie od samego początku od Reda, potem pójdziemy po prostu w golemy, a następnie zmierzymy po prostu... Znaczy inaczej, będziemy wszystko czyścić absolutnie po kolei, bo jeżeli mam być szczery, to jakoś Nocturne nie ma takiego plusa czy minusa, żeby czyścić akurat dane dwa kampy, a potem nie. Szczerze mówiąc, tu chyba powinienem wziąć E zamiast chyba W, bo tak naprawdę W mi szczerze mówiąc nic nie da. Ale my się nie przejmujemy i tak nasza pasywa nas z łatwością leczy, więc możemy sobie nawet to zesmajtować teraz. E, spróbujemy oczywiście wszystko czyścić po kolei, bo szczerze mówiąc Nocturne jest mega fajną postacią do czyszczenia w early. No dzięki w sumie pasywie oraz Q jesteśmy z łatwością w stanie czyścić absolutnie wszystko. Jak widzicie, wchodzimy pomiędzy miniony, wszystkie miniony czy wszystkie po prostu raptory otrzymują obrażenia. Także jest taka też z-, znana taktyka, że się hituje każdego po kolei, tak aby po prostu na pasywę zbić dosłownie wszystko, jak widzicie, nie? Także mamy sobie trzeci level, idziemy po prostu po wilki. E, polecam wam nie robić żaby, ponieważ zauważyłem według poradników i przeróżnych, y, buildów, jakie też również sobie wiecie, przed całym poradnikiem staram się również dowartościować informacjami. E, nie warto robić żaby, ponieważ jak widzicie jest dwudziesta druga minuta pięćdziesiąta sekunda, a w tym momencie jesteśmy koło blue.
Więc w tym momencie jak zrobimy blue buffa, zdążymy idealnie na żuka. I powiem wam szczerze, że żaba to jest trochę waste of time, ponieważ w momencie robienia żaby no praktycznie wbijemy czwarty level, ale przeciwnik może sfarmić z łatwością żuka, także po prostu sobie żabę w tym spotkaniu odpuścimy i po prostu polecimy na żuka. Jak widzicie, cały clear żeśmy zczyścili i mamy ponad trzydzieści procent H P, no prawie że połowę zaraz. Także prezentuje się ten clear całkiem fajnie. Szczerze mówiąc, niektórzy też polecają zwykły talizman, żeby się więcej lifestealować, ale jakoś tak szczerze mówiąc nie polecam talizmana, ja zawsze wolałem y, maczugę, która w sumie była o wiele lepsza. Dobra, z racji tego, że nie widzimy przeciwników, szczerze mówiąc pójdziemy sobie na drugiego żuka, ponieważ tak szczerze mówiąc nie chcę tracić czasu na wszelakie różne rzeczy, stanie i patrzenie w miniony na topie czy na midzie. Szczerze mówiąc totalnie nie mamy pojęcia, czy nic nie, nie zrobimy na innych alejach, więc właśnie spróbujemy na przykład takiego oto Gravesa sobie wyeliminować. Albo po prostu go przestraszyć. Jak widzicie, zaczynamy dominować na farmę i praktycznie jesteśmy w stanie go porobić. Jak widzicie, z łatwością się to nawet udaje. Tak szczerze mówiąc, nie, nie zabijemy go? Widzicie, Nocturne ma taką właśnie bardzo pewność siebie i z łatwością zdominowaliśmy dwóch rywali naraz i dzięki temu zgarnęliśmy kolejną asystę w sumie. I powiem wam, że ten Nocturne całkiem wygląda obiecująco. Wygraliśmy tak naprawdę dwa żółki, Graves jest strasznie do tyłu, a jak widzieliście w early game'ie nikt nas totalnie nie zbił, a my dzięki temu e, nie dość, że prawie zabiliśmy i Wladimira, to w dodatku Gravesa, nie? Więc to jest mega fajne. A jeśli chodzi o rangi, to gramy tutaj na czystym dosłownie koncie, na którym przenigdy nie był zagry- rozgrywany ranked, więc to jest coś mniej więcej silvery, goldy wysokie, ponieważ system M M R bazuje na tym, że... Czekajcie, co ja mogę kupić? Kupmy sobie, szczerze mówiąc, czerwony. Czerwonego smite'a, który będzie z... w dodatku wzbogacony attack speedem. E, gramy odnośnie M M R-ów, gramy po prostu pomiędzy, mówię, takimi silverami, goldami, ponieważ nasz system M M R nie jest jeszcze wybrany, ponieważ nie wiemy, czy wygrał, e, inaczej, system nie wie, czy wygramy ten mecz, czy przegramy i nie wie, jakich nam przeciwników dobrać, dlatego gramy na totalnie losowe rangi. A jeśli chodzi o builda, to jak widzicie, złożyłem sobie czerwony, e, czerwony item do smite'owania. Pewnie zapytacie dlaczego? Ponieważ czerwony item moim zdaniem jest o wiele lepszy od niebieskiego, z racji tego, że my bazujemy na autoatakach. W momencie, kiedy my y, mamy postać, która bazuje na autoatakach, warto składać ten item jako pierwszy, ponieważ dostarcza on nam lifesteala. No na tankach i A P kach, jak wiecie, nie polecam tego przedmiotu budować jako pierwszego, tylko polecam wam alternatywę tego budować, że nie wiem, tu budujemy A P, tu budujemy A D i tym podobne.
E, dlaczego tak jest? Ponieważ z góry zakładam, że nasza postać albo jest tankowata, albo po prostu z łatwością jesteśmy w stanie, nie wiem, e, pobocznym czy innym właśnie spellem się e, więcej wyleczyć, czy więcej zadać damage'a, więc nie polecam tego na innych y, tego typu rodzajach. Natomiast na Nocturnie, szczerze mówiąc, to jest idealny przedmiot, ponieważ zwiększanie lifesteala i powodowanie właśnie ciągłego, e, ciągłej kradzieży życia powoduje to, że nawet bez tego bottomu jesteśmy w stanie zrobić sami dosłownie tego smoka. Ale jak widzicie, no szczerze mówiąc, drużyna nie była mi aż tak mocno potrzebna, bo wiem, że ja bym dał radę to zrobić. Ale widzicie, typowym Nocturnem praktycznie nie gankujemy w ogóle wcale linii. Jesteśmy w stanie tylko i wyłącznie farmić, farmić, farmić. Dlaczego tak jest? Ponieważ Nocturne moim zdaniem dopiero po szóstym poziomie ma praktycznie stosowne, fajne ganki. Bo na pierwszych, trzecich poziomach to nie jest Rammus ani Eliska, że dostarczy stuna czy taunta, tylko tutaj niestety trzeba trochę się namęczyć w niskich levelach, żeby mieć jakiś użyteczny gank. Bo, bo co prawda można podejść fearem do przeciwnika i go przestraszyć, ale w momencie, kiedy ma flasha i tak dalej, no to Nocturne w early jest niestety bezużyteczny. Także my się typowo dalej zaczynamy farmić. No na razie mamy tylko jedną asystę, ale jak widzicie, przewaga farmy już jest e, o trzy poziomy i praktycznie jesteśmy w stanie e, za każdym razem, kiedy spotkamy Gravesa, go zdominować. Szczerze mówiąc, widzę, że tu na topie się zaczyna zadyma, ale my sobie sfarmimy dalej kolejne przedmioty, typowo na solo queue, wiecie. Nocturne działa właśnie na tej zasadzie, że farmimy, farmimy, farmimy i tyle. Praktycznie nic więcej nie robimy. E, jeśli chodzi o kolejne takie elementy, co będziemy budowali, bardziej będę skupiał się na attack speedzie, jeśli chodzi o przedmiot do dżungli. Po prostu ten sam przedmiot, tylko że złożymy go czerwonego. Jak mówiłem wcześniej, im więcej autoataków wejdzie, yy, damy, tym lepiej. Czy uda mi się go zestealować? No niestety się nie uda. Mówi się trudno. Także my sobie sfarmimy kolejne elementy naszej dżungli. A jeśli chodzi o kolejne przedmioty, myślę, że taki Duskblade albo właśnie taki Sanguine Blade jest całkiem fajny, jeśli chodzi o Nocturna, ponieważ dostarcza nam nie tylko lifesteala, ale z łatwością również możemy e, tego mieć dużo A D. I z łatwością powiem wam, że Nocturna flexowo można budować ze względu na przeróżną sty stylistykę albo przeróżny właśnie enemy team, ponieważ możemy go budować full e, lethality. Z grubsza to jest fajne, ale szczerze mówiąc w niektóre gry możemy zagrać taki build, a nie w niektóre nie, ponieważ jeżeli są w enemy cztery tanki, to też ciężko, żeby lethality kogoś zone-shotować.
Dlatego powiem wam, że ogólnie attack speed Nocturne jest taki uniwersalny, jest, jesteśmy w stanie przeróżnie albo dosłownie wszędzie go pikować. No jak taka typowa liska, po prostu skupiamy swoją uwagę na jakiś one-shocie, polegającym, zaraz wam pokażę, na tym, że erkujemy przeciwnika i po prostu próbujemy go zone-shotować, nie? Możemy tutaj zerkować na przykład topa. Mamy akurat mega daleki zasięg z tego wszystkiego, także spróbujemy sobie niekoniecznie go zone-shotować, bo szczerze mówiąc to jest kurde secik. No ale widzicie, akurat miał całe H P, a jak widzicie zbiliśmy mu dosłownie całość. Także możemy sobie tutaj odpalić Heralda. Szczerze mówiąc, lipa, że ten Nasus kompletnie w ogóle nie wbije w niego, tak pod turet. Po prostu nie zacznie go hitować, albo nie wiem, z erki tam jakoś nie odpali, ale no... No cóż, mówi się trudno. Szczerze mówiąc, zrobienie takiego Heralda, jakiego widzicie teraz na topie, to był dobry Herald, z racji tego, że wzięliśmy dwa plate'y, które dadzą nam bardzo dużo w early. I wydaje mi się... Czekajcie, bo co tu się dzieje? Dobra, wiecie co? Ja totalnie odpuszczam sobie tego. Co? <laughs> To to mnie zabiło? Ja się chciałem właśnie odpuścić totalnie tego dive'a, ale no... No niestety nie udało się, nie udało się. Dobra, kolejnym przedmiotem, jaki sobie złożymy, to jest kontra, wydaje mi się... Chociaż nie, nie złożymy sobie kontry w ogóle enemy, złożymy sobie po prostu yy, zwiększenie obrażeń i po prostu lecimy dalej. Tak szczerze mówiąc, to, że ja mam jedną asystę, guys, i jednego deada, to nie znaczy, że zrobiłem, znaczy jestem useless w tej grze, ponieważ mam przewagę dwóch poziomów, yy, mam przewagę czterdziestu C S a i w dodatku jestem yy, wzmocniony o Heralda oraz yy, Infernala, także to nie jest tak, guys, że ja zrobię złe statystyki i wiecie, i że będę a, jakimś noobem Nocturnem. Nie, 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 to bardziej chodzi o to, że w tym momencie y, jesteśmy w stanie w ogóle totalnie tego Gravesa, jak właśnie spotkamy, jesteśmy w stanie go za każdym razem one-shotować. Zobaczcie, w tym momencie odpaliłem sobie Smite'a i zobaczcie, co ten Nocturne po prostu robi. No działa cuda z tym, e, z attack speedem. W momencie, kiedy zesmajtowaliśmy przeciwnika, z łatwością mm, daliśmy efekt podpalenia i wtedy po prostu przeciwnik dodatkowe obrażenia dostaje, a my z łatwością byliśmy w stanie to e, po prostu zone-shotować czy obić dosyć mocno. Co prawda ten Graves jakby posiadał flasha, by przeżył, ale z łatwością byśmy potem tą R-ką dolecieli do niego i tyle.
A jak widzicie w sumie, na, jeśli chodzi o A D i tym podobne elementy, to w sumie Nocturne w early jeszcze tego nie posiada, jak widzicie, ponieważ ja na razie na samym początku zraszowałem sobie tylko i wyłącznie attack speeda. Natomiast widzicie, z łatwością ten attack speed mi pomaga czyścić dżunglę i dzięki temu też jestem w stanie w ogóle bardzo szybko kogoś zone-shotować przez właśnie ten attack speed. A jeśli chodzi o maksowanie w ogóle, tu też jest pewien takie, pewne zapytanie, co maksować po prostu na tym Nocturnie. Jedni powiedzą, że W, inni powiedzą, że E. Ja szczerze mówiąc jestem większym fanem na początku maksowania oczywiście Q, ale potem lecimy sobie w maksowanie E, ponieważ szczerze mówiąc to chyba zwiększa Feara, o ile się nie mylę, to zwiększa cały czas Feara i dzięki temu jesteśmy z łatwością e, możemy dłużej trzymać przeciwnika przy sobie, także po prostu spróbujemy teraz one-shotować Nocturna, który jest tutaj, boże Nocturna, Luciana, który jest tutaj o dziwo na low. Także spróbujmy go gdzieś tutaj wyhaczyć. No jest, widzę Luciana, ale nie wjadę tak po prostu pod turet. Nie wiem, czy wiecie, ostatnimi czasy miałem, nagrywałem dla was poradnik do dive'owania. Po prostu poczekamy, aż sześć C S-ów tutaj powróci. My sobie w tym czasie możemy utrzymywać falę. Jakoś teraz zrobimy coś takiego. No raczej niestety zginę, ale no... O, przeżyłem. O lol, przeżyłem. Nawet się nie spodziewałem, że ja to przeżyję. Myślałem, że zrobię jeden za jeden, a tu wyszło jednak na plus. Także dziękuję botom, dziękuję, dziękuję. Dobra, my mamy tysiąc siedemset, co my możemy złożyć w ten matchup? No w sumie najwięcej buduje A D, w sensie jest trzech A D-ków, dwóch A P-ków, ale z racji tego, że A P-kowie niestety za wiele nic nie robią, to po prostu zróbmy, zróbmy coś takiego i postanowimy, czy złożymy sobie Duskblade'a, czy z właśnie Sanguine Blade'a, nie? Szczerze mówiąc, trzecim itemem, który od razu bym polecał, to potem G A. Dlaczego? Ponieważ po dwudziestej minucie już praktycznie przeciwnicy, nawet jak są mega do tyłu w farmę, w killach i tym podobne, i tak złożą sobie przynajmniej jeden przedmiot cały. Dlatego w tym momencie warto sobie składać G A, bo wiemy, że niektórych nie możemy zone-shotować, więc taka inicjacja w przeciwników jest praktycznie dosyć słaba i w tym momencie po prostu warto sobie składać G A, bo wtedy jesteśmy po prostu blisko przeciwnika i oni mogą nas zone-shotować i w tym czasie po prostu odpali się G A, a my z łatwością sobie przeżyjemy. Jak pragnę zauważyć, mój build y, kompletnie nie ma cooldownów, cooldown reduction, no teraz dostaliśmy dziesięć, ale to za pomocą blue buffa. Szczerze mówiąc, ten cooldown reduction nie jest aż tak mi mocno potrzebny na Nocturnie. Jak możecie zauważyć, mój Nocturne bazuje tylko i wyłącznie na w sumie attack speedzie i farmieniu się, ale jeżeli chcecie grać totalnie full e, one shot Nocturna, to polecam rushować po prostu zamiast attack speeda w itemie do dżungli, polecam po prostu rushować to, czyli Warriora, bo w tym momencie mamy w zasadzie dziesięć darmowego attack speeda, boże C D R-a, przepraszam, i dodatkowo to jeszcze rozwijamy o na przykład <laughs> śmiesznie, bo on sko- skontrowałem jego całego ulta za pomocą W, nie? No i dzięki temu też, jeżeli chodzi o C D R-y, zwiększamy sobie również za pomocą Duskblade'a to wszystko i wtedy mamy dwadzieścia C D R-a, z blue buffem dodać to jest trzydzieści i dzięki temu praktycznie ulta mamy o wiele, wiele szybciej, czyli zamiast dziewięćdziesiąt sekund mamy go chyba, nie chcę skłamać, ale chyba co siedemdziesiąt sekund, jak dobrze pamiętam. No jeśli chodzi o farmę i tym podobne statystyki, to też prawda, Ekko totalnie zdominował cały matchup, ale jak mam być szczery, typowe wyfarmienie się w early, jakie widzicie, w sumie dało nam do, dało nam taką przewagę, że pomimo iż nawet Ekko byłby useless, to i tak byśmy byli do przodu. To się z łatwością byśmy tego Nocturna, boże Nocturna, czemu ja mylę te postacie cały czas? Dobra, na szczęście udało się dobić przeciwnika, mam nadzieję, że przeżyje to. Akurat powiem wam, że Nocturne jest bardzo słaby do dive'owania przeciwnika, dlatego jeżeli mam być szczery, to od razu warto po prostu uciekać. Oj, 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 mam nadzieję, że ucieknę. Akurat tu tak się składa, że tu sobie odpalę W, co sobie ucieknę za pomocą Q z łatwością. On co prawda spalił flasha, ja jestem mega mobilną jednostką, bo sobie zwiększam attack speeda, także my się po prostu tu już od razu wycofamy. Mamy tysiąc osiemset, a złóżmy tego Duskblade'a, niech będzie śmiesznie w tym yy, gameplayu. Tak szczerze mówiąc, brakuje mi takiego trochę A D, żeby zone-shotować gościa dosłownie na R-kę, także złożymy sobie Duskblade'a. Jakoś pod attack speeda mówię, jeżeli mamy grać takiego A D off tanka, to polecam właśnie ten przedmiot, ale jeżeli chcemy full bombę składać, to e, lecimy Duskblade'a, może właśnie takiego Umbrala, który dostarcza mnóstwo letality, więc jeżeli ktoś chce po prostu e, grać full letality, to zapraszam właśnie do tego typu builda. Natomiast jeżeli chcemy grać go bardziej defensywnie, jak ja w tym przypadku, e, to po prostu złożę sobie teraz G A. G A co prawda też dostarcza mi mnóstwo, że tak powiem, mnóstwo A D. W dodatku mam jeszcze armory, a w ten matchup no G A jest po prostu idealny moim zdaniem, no ponieważ postacie w enemy są e, trzy razy A D i z łatwością jesteśmy w stanie to wszystko przeżywać, wszelkie obrażenia, tak? Więc sobie możemy odpalić nawet Heralda na bota. Tak szczerze mówiąc, nawet od tyłu, bo pr- przeciwnicy praktycznie boją się wyjść poza tureta, a Herald wiadomo, tego tureta zniszczy. Jak widzicie, niestety nasza ukochana koleżanka Niestety tutaj chyba zginie sobie. No i jak widzicie, pięć jeden. Typowe wyfarmienie się Nocturna powoduje właśnie, że my mamy totalnie więcej levela niż wszyscy i dzięki temu jesteśmy podatni mieć dużo obrażeń, bo nie wiem, czy wiecie lub nie, ale im większy level posiadamy, tym również więcej obrażeń nasza postać jest w stanie zadać. Także zobaczcie, mamy teraz dwieście dwadzieścia trzy A D na Q. Jeżeli uda mi się zrobić tą żabę... O shit. Czekajcie. Akurat tu szukam takiej, no niekoniecznie ucieczki, ale takiego elementu, żeby właśnie wjechać w przeciwnika. I w sumie nie, niezbyt duży damage zadałem, ale o zobaczcie, mieliśmy sto sześćdziesiąt trzy A D, teraz mamy sto sześćdziesiąt cztery, e, więc po części jak widzicie, co level mamy coraz większy właśnie poziom. I teraz sobie cofniemy i kupimy sobie po prostu, e, B F Sworda, który nam da czterdzieści A D, czyli mamy już dwieście sześć. Kupimy standardowo Warda. W sumie dwudziestominutowy gameplay całkiem spoko. pięć siedem cztery nie są to najgorsze staty, jeśli chodzi o Assassina. E, typowe mówię, występowanie gry Nocturnem powoduje właśnie to, że, e, inaczej, odpowiednie wyfarmienie się w early i dominacja przy-, nad przeciwnikiem, jak zauważyliście, nad Gravesem, e, wygrałem jeden na jeden. E, też czasami niektórzy składałem zamiast Lethal Tempo, składałem Conquerora również na, e, tym Nocturnie, ale szczerze mówiąc nie jestem tego wielkim fanem. Wolę raczej Lethal Tempo, no ewentualnie czasami się gra również Electrocuta, żeby właśnie na full bombę totalnie one-shotować przeciwnika, ale z drugiej strony, nie wiem, ja jestem jakąś wielkim fanem Lethal Tempo i dzięki temu jestem podatny mieć taki właśnie szybki attack speed, żeby z łatwością czyścić dżunglę i się szybciej wystakować, tak? Bo niektórzy, mówię, nie są ak- akurat takimi wielkimi fanami tego typu buildu, bo jak mówiłem wcześniej, Nocturne jest, y, flexowym, że tak powiem, czempionem, który może być i A D off tankiem, i typowym, y, one-shoterem, więc, więc chyba to tyle, bo tak myślę, że przeciwnicy zaraz to poddadzą, bo w sumie jest to dwudziesta minuta, a jest przewaga dwudziestu, ile? dwudziestu trzech killi, więc no nie oszukujmy się, to chyba znici z tego poradnika więcej. Jeśli chodzi o kolejne tam przedmioty, to możecie złożyć sobie albo Wit's Enda, albo Steraka, zależnie jest to od wielu względów. No spróbujmy tego z Gravesa zone-shotować, why not? Oj, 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 chyba za daleko. E, zapomniałem, że E nie odpaliłem i przez to E w zasadzie byłem... nie zabiłem przeciwnika. Akurat tu w czterech to ja nie mam zamiaru się wbijać, bo ja nie jestem w sumie Rammusem. Odpalmy sobie tutaj, e, takiego pinka, który, y, odsłania nam wszystkie wardy, które są postawione za ścianą. To już typowo, jeżeli tak dominujemy przeciwnika, po prostu postarajmy się postarajmy się typowo skończyć na push, czyli po prostu takim Nocturnem możemy zostać wysłani na przykład na poboczną aleję, żeby samemu sobie splitować, czyścić na spokojnie miniony. No widzę akurat, że w międzyczasie moja drużyna się niestety biła.
Co jest co prawda słabe. Widzicie, takie zesmajtowanie przeciwnika to kompletnie nic nie daje, z racji tego, że my musimy jakiś dowolny damage władować, więc ten czerwony smite jest idealny w momencie, kiedy wiemy, że w przeciwnika możemy wjechać, nie? I możemy się tak naprawdę poczuć. Swoją drogą, Echo, Echo Heal totalnie jest unbalanced moim zdaniem z, z Erki, nie? Skontrujemy sobie spela. E, zaczniemy puszować kolejne turety. No jak widzicie w sumie, no, ten Nocturne prezentuje się całkiem dobrze, jeśli chodzi o elo nie tylko i wyłącznie niskie, ale również i wysokie. Na platynach polecam go serdecznie nawet O T P-kować, bo jest on niezwykle rzadko pikowany, a praktycznie bardzo dużo obrażeń jesteśmy w stanie... O shit. A bardzo dużo obrażeń jesteśmy w stanie nim zadać, nie? Niestety se zginę na sam koniec, bo... Ech, no właśnie o tym mówię, że jakbym miał G A w tym momencie, to po prostu bym przeżył. I dzięki temu bym zachował K D A pięć jeden cztery, ale no niestety nie wyszło. Nie no, ale w sumie taki gameplay jest całkiem ciekawy, mam nadzieję, że wam się oczywiście podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić taktycznej oceny. Zapraszam również do subskrypcji kanału. No i to na tyle. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Także trzymajcie się, na razie. Strzała!